Cześć moi drodzy, komóreczka kręci, już nagrywamy filmik. E, święta, święta, nie, nie po świętach, tylko przed świętami jesteśmy w takim okresie w połowie, w połowie grudnia, kiedy już będziemy powoli myśleli, a może już kupiliśmy, może kupujemy e, świąteczne drzewka. No i cóż, wybór jest bardzo duży. I czasami taka myśl nam przychodzi do głowy, co zrobić, jak zrobić, żeby ta choineczka jeszcze nie tylko nam zdobiła mieszkanie, dom, ale również, żeby potem też coś z niej było. Czyli po prostu mówiąc e, krótko, zwięźle na temat, żeby można ją było posadzić do naszego ogrodu, na działeczkę, czy w jakiekolwiek miejsce, które sobie tam marzymy, wybraliśmy, tak? I teraz co, najważniejsze jest to, e, żeby to była zadoniczkowana choinka. Czy to będzie świerk, czy to będzie jodła, czy to będzie e, sosna. Sosna, jaka ta mania jest? Jodła kamczacka, tak? Jodły kamczackie, sosny może mniej, ale to jodła kamczacka przeważnie kupujemy tak, świerk srebrny, świerk serbski i świerki te tradycyjne. Tu mamy taki chyba świerk se ser serbski akurat. I chodzi o to, żeby nie kupować też na dużej rośliny, tylko to, że żeby one się przyjęły, to roślina musi mieć mniej więcej tego, takiej, takiego pokroju wielkości, jak tutaj jest. Yy, oczywiście kupicie większą, to też się może ona Wam yy, przyjąć, natomiast nie kupujcie zbyt dużych, tak, bo to jest prosta zasada, im większa roślina, tym trudniej się potem ona e, ukorzenia. Do czego zmierzam dalej? E, w ogóle kupujecie u sprzedawcy tą choinkę, tak? Chcecie zobaczyć, czy jest dobrze ukorzeniona, to robicie test. No i sorry, musicie ją podnieść, tak? Jeżeli ona Wam opadnie, patrzycie, czy może jakaś bryła korzeniowa jest przyrośnięta, ale przynajmniej taki test robicie, że ona nie spada, tak? To już jest dobrze. Jeżeli ona nie spada, to znaczy, że ona nie została wsadzona dwa tygodnie czy miesiąc przed świętami, tylko naprawdę jest ukorzeniona przez rok, czy, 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 czy chociaż te jeden sezon, tak? Wtedy ona ma tą bryłę korzeniową dobrą. Także to jest bardzo ważne. Teraz tak, kolejna sprawa, kupicie już takie drzewko, to nie wstawiacie od razu do mieszkania, do temperatury pokojowej dwadzieścia stopni, dwadzieścia dwa, tylko musicie ją roz, troszeczkę wstawić do pomieszczenia, w którym będzie dziesięć stopni, osiem stopni, tak, żeby to nie było tak nagle takiego szoku termicznego dla rośliny. Ponieważ teraz pamiętajcie, że te rośliny są uśpione. Tak, one jeszcze są po prostu w tym okresie już zimowym. Tak jak wszystkie rośliny, również iglaki i wszystkiego rodzaju te świerki, czy, czy sosny, czy jodełki są uśpione. Dlatego nie od razu do mieszkania, tylko dwa dni, trzy dni w garażu, gdzieś w sieni, w, na werandzie przestawcie je i tam niech sobie one się troszkę tak przygotowują do wyższej temperatury. Potem wsadzacie do mieszkania osiem dni do dziesięciu dni to już maksymalnie, czyli najlepiej tak dzień przed Wigilią wstawić tak do mieszkania, czy w Wigilię w ogóle ubrać takie drzewko i po prostu Nie czekamy tam luty czy kiedy, tylko szybciutko Sylwester mija, drugi, trzeci, maksymalnie styczeń i z powrotem do sieni, do, do garażu tak samo. Nie od razu do, na mróz, tylko po prostu rozhortowujemy, tak? Stopniowo. Zgadzasz się z tym, Ania?
Zgadzam się.
No to bardzo dobrze. I po prostu yy, do, na podwórko, na podwórze, tak, wystawiacie to, takie drzewko. Nie od razu nie sadzimy, tylko po prostu czekamy na dogodny termin do posadzenia, mniej więcej tak marzec, tak, czy kwiecień. I wtedy sobie fajnie w takim miejscu sadzimy i na, wtedy na dziewięćdziesiąt procent takie drzewko się przyjmie. Co jeszcze dobrze zrobić, jak do mieszkania wrzucicie, to przed ubraniem takiego drzewka dobrze je zrosić po prostu. Pamiętajcie też o nawodnieniu. <clears throat> Możecie raz to na, na, na takie nawodnienie zrobić, bo za dużo też będzie niedobrze, bo korzenie mogą już to Wam przegnić, tak? Nie stawiajcie takiego drzewka przy jakimś źródle ciepła, przy kaloryferze, grzejniku, bo też szybciej wyschnie. Starajcie się jakieś takie miejsce z dala właśnie od ogrzewania postawić. No i cóż, i takie drzewko Wam będzie po prostu służyło potem naście, dziesiąt lat, tak? Ile sobie tam wy, wymarzycie. Także takie są reguły, takie są zasady, które ja przedstawiłem oczywiście. Eee, no i cóż, Ania, no kupujcie drzewka, tak? Co jeszcze dodasz?
Ja jeszcze tylko dodam, że jeżeli jednak ktoś kupi z odkrytym korzeniem, to jak najbardziej potem można te gałązki rozdrobnić i zrobić z nich na kompost kwaśny po prostu zrobić. Albo przykrywać takie rośliny, które mogą przymarznąć, tak, też tymi gałązkami.
Także, także nie wyrzucajcie absolutnie choinek. Eee, to jest, dla mnie to jest po prostu zbrodnia. Bo tak jak Ania powiedziała, albo jako, jako nawóz dla kwasolubnych roślin możecie rozdrobnić, tak? Albo jako stroisz takie, albo okrycie dla roślinek, tak? Także ma no, zastosowanie wielorakie, tak?
Śmietnik to ostateczność.
Śmietnik to w ogóle nie jest ostateczność, tego nie róbcie w ogóle, tak? <laughs> Także no cóż, no jak się nie spotkałem przed świętami, to wesołych świąt dla Was, tak? No i widzimy się na filmikach już mm, takich konkretnych, no może jak nie w grudniu, to w styczniu jakoś, Ania, tak? Zobaczymy jak wyjdzie, bo my nic nie obiecujemy, tylko działamy po prostu. Miał być w sobotę filmik, jest o choinkach, jakie są warunki przechowania tych choinek, jak żeby one po prostu nam rosły w tych, w tych ogrodach. Bo często pytacie, tak, co z tego będzie. Kiedyś byłem sprzedawcą choinek, ludzie pytali, co zrobić, żeby te choinki um, przezimowały. No i właśnie to, co Wam na filmiku dzisiaj powiedziałem, dokładnie to samo im mówiłem, tak. E, a jak z tym będzie, zobaczymy, tak, no. Pamiętajcie, dziesięć dni maksymalnie. E, najlepiej e, sprawdźcie u sprzedawcy, czy nie odchodzi, tak, czy są dobrze ukorzenione w donicach te drzewka, no i lepiej jednak przyjmują się te jodły kaukaskie, czy też, no, świerk troszkę trudniej, tak, no ale ja myślę, że każde drzewko się przy, przyjmie, kiedy będziecie postępować według moich i Ani zaleceń, także cześć!